Siemano drodzy widzowie, jestem SarusG. Siemano moi drodzy widzowie, jestem SarusG, to jest mój kolejny odcinek z gry Ark Survival Ascended. Dzisiaj w planach mam zrobić, dokończyć przy was bazę. Zrobiłem ją trochę poza odcinkiem, ale powiem wam, że za dużo się stało poza odcinkiem i stwierdziłem, że dobra, pas, trzeba zrobić przerwę i zacząć to zrobić, dokończyć to po prostu na następnym odcinku. Yy, kolejna rzecz, w planach kolejną rzeczą jest to, żeby oswoić raptora. Wiem, gdzie są raptory, bo jak właśnie byłem poza odcinkiem, gdzie się łaziłem po drewno, no to znalazłem miejsce, gdzie jest ich dosyć sporo, bo widziałem ich chyba może z pięć z daleka. I co, może po poszukamy jakieś przepisy czy coś takiego, wiecie o co chodzi, te skrzynki, gdzie można znaleźć się wszędzie po mapie, no nie, i tak będzie można to też zebrać między innymi, bo to jest właśnie w okolicy tych raptorów. Dobra. Bez zbędnego gadania, a jeszcze dodam, zostaw lajka i suba, no i oczywiście walnij dzwona, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Zapraszam też na mój serwer Discord, link macie tam na dole w opisie. Plus zachęcam do wejścia na mój drugi kanał, SarusG Horror się zwie, wiem, bardzo kreatywna nazwa. Tam no, za niedługo, dosłownie po odcinku z Arka, będę nagrywał odcinek z The Beast Inside dla was. Za nią gra bardzo fajna i wciągająca, fajną fabułę ma. No i dobra, koniec gadania, miłego oglądania. Dobra, więc tak jak mówiłem, musimy, najpierw zabiorę trochę rzeczy, wiecie o co chodzi. Musimy trochę rozbudować bazę. Trochę powiększyłem ogólnie drop z rzeczy, drop rzeczy, bo był o wiele mniejszy. Miałem chyba zero osiem ustawione, a e, normalne w Arku Evolved było, tego co mi wiadomo, jeden dwa, więc takie sobie ustawiłem, więc zobaczymy, czy to dużo zmieni nam, jeżeli chodzi o zbieranie. E, tu jak widzicie, już trochę zacząłem robić balkon. Tak jak mówiłem, że chcę balkon, tutaj to będzie balkon do tego okienka. Na tym okienku się zakończy, zrobimy tak podłogi i będzie, myślę, że cacy. Zrobiłem na razie tyle, postawiłem sobie łóżko, postawiłem sobie ognisko i tutaj dwie skrzynki. I teraz uwaga, poza odcinkiem to się stało. Mamy osiemdziesiąty level, przez to, żeby tak jak mówiłem, moje ustawienia były tragiczne. Zmniejszyłem to od razu jak coś, chyba jak dobrze pamiętam zmniejszałem. Chyba jednak nie do końca zmniejszałem. Ale dobra, zwróćcie uwagę, jaki ja mam ekwipunek. No... Powiem wam szczerze, że zwiedziłem kilka tych zrzutów, tam bodajże był jeden czerwony i dwa niebieskie i dostałem taki oto ekwipunek. Też mam taki pistolet do tego, nie? Far, nie wiem jak to się nazywa, spray painter, no to wiecie, no, do sprayowania, do malowania. Tutaj mamy jeszcze takie oto larytasy. I właśnie między innymi też chciałem zacząć od tego, bo mamy naprawdę ciekawą rzecz, a mianowicie bramę dla dinozaurów, dużych dinozaurów. Więc myślę, że będzie całkiem spoko zrobić za niedługo też tam tutaj wejście na pewno jedno, żeby nam dinozaury dzikie nie wchodziły wielkie, tam drugie i oczywiście w tamtym miejscu gdzieś tam trzecie. W ogóle nie wiedziałem, że da się tak pochodnie ustawić, co jest moim zdaniem fajne, bo mamy przynajmniej możliwość poruszania się z pochodnią i mamy przynajmniej widok w nocy, tak? No i dobra, zebrałem trochę drewna poza odcinkiem. Poczekajcie chwilę, tylko dobiorę je wszystko, wszystko, wszystkie całe drewno zbiorę, ze skrzynek i wszystko inne. No to chyba już by było na tyle, nie? Okej, um, od, od razu to do, do skrzynki. No dużo tego nie zebrałem, bo mówię, nie chciałem dużo robić poza odcinkiem, a już tak jak zobaczyłem, jaki level dostałem, to Daj to spokój. No i dobra, zrobiłem tutaj taki właśnie, nie wiem jak to nazwać, przedsio- przedsionek czy co? Mniejsza o to, ale po prostu zrobiłem sobie takie fajne wejście, taki ten ganek, o, chyba ganek to się nazywa, można nazwać bardziej, o gówno, nie mam. Dobra, jak zostawisz teraz lajka i suba, jak zostawisz teraz lajka i suba, to zjem te gówno. Zostawiłeś? Dobra. Jestem głupi. Dobra, teraz tak. Można by było w sumie tutaj zrobić zejście gdzieś tu bardziej, albo na następnym, zrobić zejście drabiną w dół po prostu. A tutaj można by było zrobić, żebym po prostu nie spadał. Granicę taką, rozumiecie? No i dobra, teraz zabieramy się za ściany. Jak widzicie, tutaj to nie wygląda aż tak obiecująco, jakbym chciał. W ogóle grałem w Dragon Balla. Jeżeli ktoś z was lubi Dragon Balla, no Dragon Ball Z Kakarot, zarąbista giera, naprawdę. A pamiętajcie, że pytanie odnośnie Family Friendly nadal jest aktualne, więc możecie mi napisać w komentarzach, czy chcecie, czy nie, żeby, żebym prowadził kanał Family Friendly, czy nie. Ja mogę i bez, i mogę z Family Friendly prowadzić, ale dobra. To zależy tylko i wyłącznie od was. Wiecie co, w sumie nie głupie by było zrobić teraz barierę na start, żebym po prostu nie spadał stąd. O, pod B jest voice chat, fajnie. Pod B miałem przyspieszenie w Dragon Ballu, dlatego nacisnąłem. Kolejny level upik. Już mam czterysta sześćdziesiąt H P, jak widzicie, tak jak mówiłem, czterysta chyba dwadzieścia wystarczy, żeby z najwyższej wysokości, po prostu największej w mapie przeżyć. Dlatego wow, fajnie, przeżyjemy każdy upadek już. Weźmy sobie w ekwipunek na razie. Dobra, w taki oto sposób będziemy mogli to postawić, żeby było dosyć... No nie powiedziałbym, że to będzie ładne, ale... I odkryłem w ogóle, jak się robi też barierki, co jest moim zdaniem spoko. Dobra, widzowie, no i tak jak mówiłem, z... już wiem, jak się robi takie płotki, co wyglądają moim zdaniem tutaj, dają fuk uroku, zarąbiście wygląda. Um, I teraz tak, wracamy do budowania, tylko muszę coś sprawdzić. Tak, zrobiłem ścianę. Nie, nie zrobię tego ze ściany. Jak już to zrobię albo z półścianki, albo z właśnie takiej, takiego płota. Płota, płotu. Boże święty, mój polski to upada, upada. Dobra, widzowie, idziemy po drewno, teraz jak najszybciej się da. Może nie znajdziemy żadnego agresora tutaj. A nie, jeszcze a propos agresorów, przypomniało mi się, że poza odcinkiem zaatakował mnie therizino. Zrespił się dosłownie na, obok mojej bazy, z dupy. I słuchajcie, mój Dilo poradził sobie z nim, z moją małą, wielką w sumie moją pomocą, ale poradził sobie. Ja ledwo przeżyłem, Dilo też ledwo przeżył, ale już dałem, dostał wsiór level upów, no nie, od tego therizino. I dzięki temu będziemy mogli, będziemy mieli jakąś obronę, tak? Już ma trochę więcej H P, tam chyba około tysiąca. E, Damage też ma dosyć spory. O, sorry za laga. Dobra, już, ogarnęło się.
Um, I teraz tak, właśnie, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Um, ogólnie Dilo się zbugował pod tą skałą, na której mamy bazę. Dosłownie był pod nią i właśnie wtedy mnie zaatakował therizino i na szczęście ten Dilo przyszedł mi pomóc i przeżyłem i, i, i jest git, jest superancko, podoba mi się. I też zauważyłem, że bardzo wam się podoba to, że wróciłem do Arka, więc mam nadzieję, że seria z Arka um, się utrzyma długo na tym kanale. Powiem wam szczerze, że widzowie, Arkowcy, powiedzmy sobie szczerze, i wam, i mnie brakowało Arka, a w sumie to nie jest głupi pomysł, żeby jego po prostu na tym kanale prowadzić, że tak to ujmą, tak? Ym, teraz tak, wróćmy do tego, że... Okej. Coś mi się zbugowało w Arku. Pewnie, aha, już wiem co. Myszka mi uciekła na drugi monitor i wiecie, zminimalizowało tak jakby Arka, Arka w cudzysłowie. Okej, Smithy jeszcze zrobiłem, właśnie, zapomniałem wspomnieć o Smithy. Zrobiłem Smithy, patrzcie, ile mam żelaza. To też jest ze zrzutów. Trzy zrzuty, cztery zrzuty, cztery zrzuty podniosłem ogólnie i takie zrzuty dostałem właśnie, ze zrzutu dostałem tyle żelaza. Przypnijmy sobie, żeby wiedzieć, co nam trzeba. O Jezus Chrystus. Cement. No to wiecie, co można zrobić? Ja mam pomysł, co można, można zrobić, tylko muszę mu dać pasyw. O, widzę, że masz levela, o, nawet pięć level upów. I jak widzicie, tak wyglądają statystyki właśnie naszego Dilo. On ma też Raw Primate, to jest też super moim zdaniem, bo Raw Primate nam bardzo em, pomoże w oswajaniu tych zwierząt. Chociaż już był na wykończeniu i też miałem tam inne te, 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 te Primity. O, na przykład taki stek ma. Nie, nie wiem, co on daje, jak on działa, a miałem jeszcze inne Raw Primity. Tylko nie Raw Primate to się nazywało, tylko jakoś inaczej, no nie? I no jak widzieliście, zgniło. Kiedyś tutaj też zrobię ganek, ale na razie chcę się skupić na istotnych rzeczach. Jak widzicie, miałem, nie wiem, miałem... No weź się postaw normalnie. Okej. No i już nie jest okej. I, I ja jestem perfekcjonalistą, że tak to ujmę i jeżeli ja chcę coś zrobić dobrze, to tak robię. Przynajmniej się staram, żeby tak było. Um, okej. I teraz idziemy po... A może łuk zrobię w sumie. By owy. O, mamy łuk. A w domku mamy usypiające strzały, z których będziemy mogli skorzystać, skorzystać, żeby oswoić jednego niegomościa. Może nie tylko raptor będzie oswojony na tym odcinku. Ej... Ej, widzowie, chyba szykuje się niezły zrzucik. Co ty tu masz? Co to jest? Archeon, nie wiem, co to jest. Iguanodon, spoko, wiem, co to jest. I o, właśnie o te mięso mi chodziło. Ej, patrzcie, mamy celownik. Ehm, o te mięso mi chodziło, że je miałem i ten. Dobra, nie, dobra, widzowie. Idziemy po Rexa. Nie no, żartuję. Rexa to bym raczej nie oswoił tak szybko, mi się wydaje. Idziemy szukać raptora, therizino nawet jest. Dobra, uciekamy, bo mnie goni. O, ten już zasypia. Uciekam. Raczej przeżyję to. One nie biją jakoś nie wiadomo ile. Mamy jednego. Gdzie jest drugi?
Chyba uciekł, przestraszył się mnie. Okej. Yy, dajmy mu od razu to mięso. Mam nadzieję, że to jedno mu wystarczy. Kupa, zesrałem się ze strachu. E, no dobra, ale gdzie jest ten drugi? Jakoś się dało sprawdzić to. A, no tak, dało się to sprawdzić. O, patrzcie, tu drugi leży fajnie. Mamy dwa raptory, więc jedna misja przynajmniej jest wykonana, tak? Chcieliśmy raptory, to mamy raptory. O, tu jest trzeci. Mm-mm. Czyli już mamy plaga raptorów, raptorów, raptorów tak naprawdę, więc spoko. Mi się wydaje, że już odcinek możemy zakończyć na tym, bo... <gasps> Bobo! Jaki fajny jesteś, maluszku. No, y, możemy zakończyć odcinek ze względu na to, bo co? Bo już zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Przynajmniej jedną rzecz już wystarczy, tak? Dobra, to widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie lajka, suba, no i dzwoneczek, żeby dostać powiadomienia o kolejnych filmach. Tak dalej, tak dalej, tak dalej. Nie no, żartowałem. Nie, nie kończymy tego w życiu. Tam jest kolejny, idziemy po niego. Idziemy po niego, widzowie. On będzie nasz. To nie gadaj, że to jest czwarty. Nie, dobra, to jest ten sam. Raptor, hello. Ale mało H P mi zabrały bardzo. Ops. Gdzie on leży? Mhm. Szybko padł w sumie. Trzymaj, koleżko. Przesympatyczny. Jeżeli te jagody mają jakieś specjalne ten, ym, jak to się nazywa, nie znaczenie, tylko zastosowanie, możecie mi napisać, miło by mi było. A teraz tak, widziałem gdzieś tutaj therizino, to może jego zaraz oswoimy. Nie no, therizino to za dużo czasu trzeba poświęcić, żeby go oswoić. Chociaż pewnie jak teraz będę wracał, to mi wyskoczy z dupy i mnie ugryzie w jajka. To znaczy co? Dobra, ty tu sobie będziesz żyć. O, już jeden jest. Chodź tutaj. Drugi jest i trzeci jest. Dobra, ten jeden kiedyś się oswoi. A teraz chodźmy z naszym gangiem słodziaków i, i, i idziemy na podbój kosmosu. Chodź tu. Wszystkie trzy za mną, wszystkie trzy za mną. Bardzo dobrze. Nie wiem, który to jest alfa, beta, gamma i tak dalej. Ehm, więc przekonamy się po prostu. Wydaje mi się, że alfa jest ten, który ma wyższy level, nie? A gra nam to później pokaże. Widzę... Nie, jednak nie widzę. Czy, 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 czy. O, kot rzuca bombki, widzieliście to? Bezbożnik jeden. No cóż, widzowie, nie zostało nam nic innego, jak tylko zebrać skórę, więc trzeba trochę tych słabiaków pozagryzać. Jakoś pod T był przycisk, żeby, wiecie, żeby... Fioletowy zrzucik, idziemy po zrzut, idziemy po zrzut, turu, tu, tu, tu. Fioletowy zrzucik, co nam dropnie, co nam dropnie, uwaga, obstawiamy. Mięso. Uuu! Dużo bardzo żelaza. Tutaj mamy Dire Bear, tutaj też mamy Dire Bear. Co to jest? Lich Blood. Blood. To jest ten, ja wiem co to jest. To jest yy, krew tej liczy. Czego nie rozumiecie? Atakować mój cel. Brać go! Dobrze. Halo, dinozaury, gdzie jesteście? Dinozaury. O! Tu jest dobry. O ty kurde, Judaszu, malucha będziesz gryzł? Brać go! A, wy też tacy jesteście, rozumiem. Nawet nie zdążyłem sprawdzić, co to było. A skąd te Raw Prime te aż tyle? Okej.
Okej. Damage. Oczywiście. O, patrz, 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 mały Dilo. Przygarnę cię. Nazwiemy go, nazwijcie go w komentarzu. Nazwijcie go w komentarzu po prostu. A, poczekaj, bo maluchy trzeba karmić, bo mogą zdechnąć nam. Daj mi trochę mięsa, nie bądź żyła, ani ham. Dino zżarły moje. Żyjesz? Nie! Chcę jednego oswoić. O kurde, ile ich tu się zebrało, ty! Jeden śpi. Drugi śpi. Trzeci śpi. Nie śpi. Dimorphodon jest fajny, bo można go na plerach nosić, nie? Na szczęście mam tyle H P, że ja praktycznie nie widzę, żeby mi coś robili. A tam zawsze to jakieś szkodniki, które będą też atakować dla nas, nie? Które będą po naszej stronie. No Dimorphodony to można szkodnikami nazwać akurat, powiedzmy sobie szczerze. Chciałem im załatwić rozrywkę trochę dłuższą, nie? Ale widzę, że dla nich to nie ma chyba aktualnie wyzwań żadnych. O, jest Dimorphodon jeden. Ciebie jeszcze trzeba. O, akurat się widzę. A nie, ten akurat zdziczał. To nic, chodź tu na mnie. Aha, chodź tu, idziemy. Za mną brygada, do domu. Chodź, mały therizino. Ty, nie mów. O, ten mały therizino tutaj wlazł mojego, ten jego starych, ale to nic. Mamy therizino, widzowie, i Dimorphodon, i jeszcze Raptor, Dilo, therizino, człowieku, czego chcieć więcej? Drzewo go nazwę. Tym razem ja się kreatywnością pochwalę. Za mną brygada, wszyscy do domu. Ale jaja. Idzie, idzie, fajnie, zarąbiście. Mamy therizino jeszcze. Czego chcieć więcej od życia, powiedzcie wy mi, widzowie. No dobra, widzowie, słuchajcie, no tyle dinozaurów to bym się nigdy nie spodziewał, że będę miał. A z Dimorphodona nie zrobię takiego, że tak to ujmę, spadochronu. Dobra, zbierajmy od razu nasze rzeczy. No, miałem budować dom, a widzicie, co się dzieje. No, to, to nie da się budować domu w takich okolicznościach, bo <laughs> no, najzwyczajniej to jest chyba niemożliwe w naszym przypadku, tak? A therizino, jak będziemy mieli siodło na therizino, to będziemy mogli zbierać drewno włókno. Widzowie, ale zarąbiście się stało, że my go mamy, nie? Jeszcze tylko pterka oswoić na później. Domek jest trochę dalej jeszcze. Siema, Dilo, mam dla ciebie ziomków. Ziomka jednego przynajmniej, takiego, który cię zainteresuje. Okej, teraz wszyscy stop. Ty masz zjeść. Jest już dorosły. Fajnie. Therizino. Co my potrzebujemy? Potrzebujemy skórę, pięćdziesiąt pięć żelaza.
Czyli trzeba zrobić forge jeszcze, okej. No to tak, musimy zebrać jeszcze sporo kamienia, czym się zaraz zajmę. Dużo skóry, ale to skóry mają nasze dinki. Ehm, to trzeba raptora. Jedno siodło zrobię, żeby po prostu było. Ehm, musimy znaleźć tego, który, który ma najwyższy level i go, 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 go ujeżdżać, żeby po prostu było lepiej. Ehm, nie ma pokazanego speeda, nie ma pokazanego speeda. A co to? Bones, ej. A to co? Plate. Też jest plate. Ej, możecie mi napisać w komentarzu, co te plate'y robią. Teraz tak, sprawdźmy jeszcze raz. Ty masz poziom czterdziesty, ty masz poziom dwudziesty dziewiąty. Ty, dobra, a gdzie jest nasz, nasz trzeci raptor? Raptor? Raptor. Um, to nie potrzebuję. Tylko raptory potrzebuję wiedzieć. Tak trochę wam powiem, że te traki to takie trochę... No gówno, bo nie pokazuje mi tak, jakbym chciał. O, skórę masz, to daję. Ja wezmę od razu od ciebie to. Ty coś tam masz? Ty jedzenia nie masz. Dobra, zaraz ci damy jakieś jagody, których mam dużo. Żadnych tak naprawdę nie mam zbyt dużo. On jest tak daleko, to on tam się zatrzymał, czy to jest, to już nie wiem, pogubiłem się. Który to jest ten, którego ostatniego oswoiłem? Ten, co teraz za mną idzie, czy ten? Wiesz co? Trochę jestem głupi. Ale nie mów nic widzom. Tak jest, nie jestem jednak głupi aż tak. Tak myślałem. Po prostu nie mam miejsca w ekwipunku. Nie, tamten daleko to jest chyba ten, co gdzieś mi się zagubił. Tak mi się zdaje. No ale dobra. Nadal jestem podekscytowany tą grafiką, w ogóle jak to wszystko wygląda. No te liście trochę irytujące, ale powiedzmy sobie szczerze, widzowie. Ty masz dwudziesty trzeci level, ty masz bardzo niski level, jeżeli chodzi o twoich kolegów, więc raczej ty jesteś tym, który się dopiero co oswoił, że tak powiem, dopiero co. Ej, bo on umiera. Czemu on umiera? A on nie umiera, tylko on po prostu nie ma miejsca w E Q. I w taki, takich właśnie przypadkach przydałoby nam się takie stworzenia jak parazaur, czy jakiś trike, czy coś takiego, co nam po prostu zbiera dużo jagód. Na przykład Bronto. Najlepiej zbiera chyba jagody, z tego co mi wiadomo. Ale mogę się mylić, tak? Możecie mnie też doinformować na, w komentarzach pisząc, co jest najlepszym do zbierania właśnie owoców. Bo najwięcej zbiera zarazem Bronto na sto procent. A, właśnie, przypomniała mi się jeszcze jedna taka mała drobnostka, bo ja wam mówiłem, że mam w planach jeszcze jednego dinka, żeby oswoić, a nie powiedziałem wam jakiego i nawet nie zabrałem się, żeby go oswoić. Nie zabrałem się do tego, żeby go oswoić. Tylko najpierw tego dinka trzeba sprawdzić, czy on tutaj w ogóle gdzieś w okolicy się znajduje. A żeby to zrobić, ale możecie się powoli domyślać, o jakiego, a bardziej nie dinka, tylko jakie stworzenie mi chodziło. No ten niegomość ogólnie ma tutaj chatę obok mnie. O, słychać go. Nie, no nie on. To nie on, a gdzie on jest? O, jest, widać go, patrzcie. Właśnie tego niegomościa chciałem oswoić. Okej. Chwilkę odczekać, on zaraz zaśnie. Prawdopodobnie, patrzcie, już ucieka, to znaczy, że chce już zasnąć. Chce pójść spać. Ale dziś powinien być jeszcze drugi. No dobra, no nic. Śpij już. Nie będę cię męczył. I właśnie tego niegomościa chciałem dla was złapać. Możecie go skojarzyć z ostatnio bardzo często spotykanych memów polskiego TikToka, YouTube'a. Bober, Bober. Nie wiem, czy uda mi się go oswoić dosyć szybko.
Ej, jeżeli bym go zaciukał, to bym miał dwa darmowe bobry, nie? Kuszące, ale wolę spróbować sam go oswoić. Najpierw to bym miał wtedy trzy bobry, a nie tylko dwa, tak? Tak na logikę. Idę dalej zbierać jagody. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja mam po prostu pomysł. Czemu ja na to nie wpadłem wcześniej? Um, montażysta, halo, proszę, byś mi po prostu ucinał scenę, kiedy ja tutaj nic nie robię, nic praktycznie nie, nie gadam. Bo się skupiłem na właśnie oswajaniu. I jak oswoimy, to proszę, żebyś przywołał tutaj widzów do nas, więc halo. Widzowie, jestem totalnie głupi, bo w tym momencie zarazem straciłem i ym, narko, i przy okazji też jagody. Jagody to tam siur, ale narko to, to trochę gorzej. Postanowiłem, że sobie też oswoję w międzyczasie parazaura, żeby wydobywać więcej jagód, no nie? Ale zapomniałem o naszym bobrze, który swoją drogą ma dziwny wygląd, ale mamy bobasy jego. Jeden idzie za nim, tu. Więc chyba po prostu go zaciukamy. Trochę bije. Okej. I teraz po prostu weźmiemy jego maluszka. Jeden i jeszcze gdzieś powinien latać drugi. O, jest drugi. Cześć koleżko, jesteś od dzisiaj kastrat dwa. Name your parazaur. No to to należy. Do, widza, widzowie, wy musicie go nazwać. Wy, wy go nazwiecie, bo kurde, rozwalił mi dobre rękawice, bardzo niedobrze. Myślę nad tym, żeby któregoś razu zrobić stąd most do tamtej strony, tamtego właśnie podwyższenia i w tym podwyższeniu właśnie później e, zrobić jakieś e, różne inne właśnie struktury, budowle i tak dalej, które będą nam bardzo przydatne. Na razie jeszcze nie wiem jakie, bo nie wiem jakie są. Z czasem się dowiemy razem. Okej, H P mamy, idę się napić i można będzie wrócić do domku. Osiok zasuwa skubany. Wiem w sumie, co można by było zrobić, a mianowicie będziemy mogli zrobić tam na tamtej drugiej wysepce, że tak to ujmę, tym wzniesieniu drugim, sorry, ruszyłem kamerą, nie było tego aż tak widać. Na tym drugim wzniesieniu będzie można zrobić po prostu te nogi zabieram stąd. Zagrodę dla naszych dinozaurów, nie? Dla naszych stworzeń dinozaurów i tak dalej, i tak dalej. Therizino. Therizinozaur myślę, że będzie lepszą opcją na start, a nie Castrorides, ze względu na to, że i tak potrzebuje więcej włókna niż, um, niż drewna. Mam plan, widzowie. Bardzo dobry plan, myślę nawet. O, właśnie to. O to chodziło, widzowie. Oskubiemy te całe wejście, żebyśmy mieli jakikolwiek podgląd na to, co się dzieje wokół naszej bazy, wejścia do naszej bazy i od razu tutaj jeszcze trzeba będzie to skosić. Widzowie, oswoiliśmy nie dość, że raptory, Dilo, Parazaura, Dimorphodony dwa i jeszcze Therizino i kurde, czego chcieć więcej, naprawdę, na start to jest naprawdę zarąbista rzecz. Dobra, szybko dokończmy naszą bazę. Okej, ściany sobie ostaw, pos, ostawmy, postawmy od razu. No rany. No weź. A miałem ładne okienko.
Było sobie... O, e, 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 podnieś mi to i podnieś mi to. Tak nie może wyglądać to. O! Tak ma być. Licznie ma być, a nie brzydko. Tą ścianę od razu podnieśmy. O, stawię się. Super. No i dobra, już ciasno, ale własno, że tak to ujmę. I tak zrobimy tego z sześć pięter może. <laughs> Nie, no bo żeby z przesady nie sześć, ale zrobimy z jakieś pięć. Znowu za dużo. Z jakieś dwa, trzy zrobimy na pewno. Okej, nie wincie mnie za to, co ja za durnoty gadam. Po prostu jestem podekscytowany zarazem i z drugiej strony też um, trochę zmęczony po pracy. Mamy aktualnie w sklepie, w którym pracuję, jest rearmament i bardzo dużo, du-, dużo roboty jest, przez to jestem trochę zmęczony. Okej, teraz potrzebujemy postawić tutaj, gdzie to jest? Tu. Tylko że to trzeba wzdłuż. O tak, o właśnie. Teraz tak. I uwaga, uwaga, ostatnie. Teraz. O! Siedzi. Jak ta lala, tralalala. Dobra. I, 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 i co jeszcze potrzebujemy? Na pewno nie to. Tak. Dwa, trzy. Nie spadnę, powiedz, że nie spadnę. Nie spadłem, fajnie, dobrze, jest superancko, elegancko. I teraz jeszcze podejdę tutaj, bo chcę sprawdzić, czy to jest możliwe, żeby to tak postawić. Świetnie, da się, ja nie mogę, jakie to jest niesamowite! Normalnie aż się chce budować więcej człowiekowi, nie? To już zostawię na kiedy indziej. Mamy już godzinę materiału, widzowie. I pomyślcie sobie, ile ja będę musiał poświęcić czasu na zmontowanie tego. I od razu postawimy sobie tutaj. Żebym nie spadł, skoczyć się przez to da, da, ale z lekkim oporem, więc jest ok. No i tak zrobimy do końca, dookoła, będzie cacy. Tutaj nie będzie tych dinozaurów, ja je stąd zabiorę później, jak coś, nie myślcie sobie, że nie. Tutaj na razie po prostu będzie taka zabudowa, żeby nam nic się nie stało, a tutaj zrobię po prostu wielki mur. K, K, taka, taka, okidoki. Oj, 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 oj. I właśnie dlatego zrobiłem ten... A. Moim zdaniem ta barierka to jest dobry pomysł, bo jak widzicie, moja głupota nie zna granic. O, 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 no nie gadaj, że wszystko starczyło. Akurat na styk, super. Nawet nie liczyłem, szczerze mówiąc. Można by było to na ra- razy dwa, ale zrobię to razy jeden po prostu na razie. To znaczy tak, o to zrobię jeszcze chyba jeden wyżej, bo nie, nie, nie dobrze to, to wygląda moim zdaniem. Ale okej, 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 okej. Potrzebuję jeszcze tylko Health. Nie gadaj, że znowu tyle czasu brakło. Ja nie mogę. Dobra, widzowie, nie będę wam przedłużał tego, tej męki. Po prostu zrobiliśmy totalnie coś innego niż mieliśmy. Znaczy po części zrobiliśmy to, co wam obiecałem, czyli oswojenie raptora, ale i zarazem oswoiliśmy Dimorphodona, Di, Dilo, Dilo, um, therizino, dwa bobery, Parazaura. Czego chcieć więcej w tym odcinku? Moim zdaniem odcinek jest udany jak najbardziej i mam nadzieję, że tak samo równie dobrze wa-, do, wam się oglądało ten odcinek, że on jest dla was udany. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku, a i też nie zapomnijcie zostawić sub, suba, oczywiście lajka, walnijcie w dzwoneczek, żeby zostawać powiadomieni o kolejnych filmach. Ym, w opisie tam na dole macie też link do mojego kanału, yy, kanału SarusG Horror. Zachęcam do obejrzenia, ciekawe horrory tam nagrywam, czasem też Phasmofobię nagrywam. Póki co nagrałem jako ostatni odcinek, to był chyba The Joy of Creation demo, um, a teraz będę nagrywał właśnie, będę się brał zaraz za nagrywanie The Beast, The Beast Inside, bardzo fajny horror z fabułką. Um, dobra, widzowie, nie przedłużam. A też yy, wejdźcie tam w opisie, macie link do mojego serwera Discord, zachęcam tam wbić, bo tam najczęściej wysyłam informacje. Trzecia, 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 trzecia przeszkoda na nagrywaniu, nie? Trzecia osoba mi, znaczy inaczej, druga osoba, a i kot jeszcze był, przeszkodził mi, więc trzy rzeczy mi przeszkodziły w nagrywaniu. Zachęcam was do wbicia na mój serwer Discord, link macie tam na dole w opisie. Tam wysyłam wam po prostu informacje na bieżąco odnośnie odcinków i tak dalej, zadaję wam pytania, co byście chcieli. No i co? No i tyle w sumie chciałem wam powiedzieć. O, popatrzcie, zrzut, dam wam znać, co w nim dropnęło na Discordzie właśnie na przykład, tak? Pójdę z wami do tego zrzutu jeszcze, jak się odcinek zakończę, to takie piękne zakończenie odcinka będzie właśnie tym, że zobaczymy, co będziemy mieli w zrzucie nowym, żeby po prostu po, poza odcinkiem tego nie sprawdzę, to sprawdzę to dla was teraz. Uwaga, mamy sierp, fajnie, narko, olej, a reszta to tam takie miernoty, ale to nic. Fajne rzeczy nam dało, cieszę się. Jo, widzowie, jeszcze jestem w trakcie, jakby to powiedzieć, przed montowaniem. Popatrzcie, co tam mamy. Tylko ja muszę uciec stąd. Jak najdalej na razie. Widzicie tam, co się tam walczy, tam therizino z czymś, z tym raptorem? To jest alfa raptor ogólnie, tak mi się wydaje. Widzicie, całe szczęście, że nie wyłączyłem Streamlabsa i Arka nie, nie ten, nie, nie skończyłem. Mam bardzo ciężką sytuację, nie wiem jakie on ma H P. Zaryzykujemy. Mało H P ma, ale... Dobra, może uda mi się go zabić. Mamy go, mamy go. Co nam dał? Poza Raw Prime Item. Nic ciekawego takiego.
Okej. Dajmy mu te jagódki, żeby się trochę ocucił. Eee, szczerze myślałem, że te alfy będą trochę fajniejsze, ale jakby to powiedzieć, takie luty dawały, a to mi dało tymczasem pazur, jagody i bruch. Brak słów. Dobra, trzymajcie się do następnego odcinka i naszym pożegnaniem nowym. Trzymajcie się, bajo, piąteczka.